Witam Was serdecznie. Żyjemy w czasach, w których można powiedzieć, przechodzimy od kryzysu do kryzysu, ale tak naprawdę zmierzamy się z jednym wielkim kryzysem, jakim jest kryzys męskości. Świat jest zagubiony, a szczególnie mężczyźni, i dlatego warto jest zrobić coś, aby mężczyźni odkrywali swoje miejsce na tym świecie i zrozumienie swojej roli na tym świecie. Dlatego od kilku lat jestem zaangażowany w różne projekty, które mają pomóc mężczyznom pokonać najdłuższy odcinek, jaki jest na tej ziemi, czyli około 30 cm od naszej głowy do serca, po to, żeby doświadczyli przemiany życia. I dlatego robimy różnego rodzaju wydarzenia, które mają w tym pomóc, aby zacząć prowadzić życie, jakie Pan Bóg chciałby widzieć z nas i aby nasze kamienne serce stało się tym mięsistym sercem. I to oznacza, że trzeba wyjść z ram, które do tej pory gdzieś założyliśmy. To oznacza, że musimy znaleźć się w miejscu, być może jak to, które jest za mną, które jest naturalną przestrzenią, aby stawiać czoła różnym wyzwaniom po to, żeby pójść do przodu i być tymi, którzy pokonają swoją bierność, będą odważnie kroczyli za rolami, do których zostali stworzeni i będą przewodzić tym, których Pan Bóg im da.